Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Czternasta emerytura. ZUS wypłaci czternastą emeryturę we wrześniu, ale niektórzy mogą ją otrzymać już w sierpniu. Dodatek od ZUS. ZUS oferuje dodatek w wysokości pięciuset pięćdziesięciu trzech złotych trzydziestu groszy miesięcznie. Dla kogo jest przeznaczony? Waloryzacja emerytur. Kolejna waloryzacja emerytur w ZUS będzie dwa razy niższa niż w tym roku. Co to oznacza dla trzynastej i czternastej emerytury w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Renta wdowia. Mamy nowe informacje dotyczące renty wdowiej. ZUS wypłaci czternastą emeryturę we wrześniu. Niektórzy otrzymają ją już w sierpniu. ZUS rozpocznie wypłatę czternastej emerytury we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dodatkowe świadczenie w wysokości tysiąca siedmiuset osiemdziesięciu złotych dziewięćdziesięciu sześciu groszy brutto trafi do emerytów i rencistów automatycznie, bez konieczności składania wniosków. Część seniorów może spodziewać się wypłaty już trzydziestego sierpnia ze względu na przypadający w niedzielę pierwszego września. Czternasta emerytura w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyniesie tysiąc siedemset osiemdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy brutto, co odpowiada kwocie minimalnej emerytury. Jest to znacznie mniej niż w ubiegłym roku, kiedy seniorzy otrzymali dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych. Pełną kwotę świadczenia otrzymają osoby pobierające świadczenia do dwóch tysięcy dziewięciuset złotych brutto. Powyżej tej kwoty zastosowana zostanie zasada złotówka za złotówkę, co oznacza, że wysokość czternastej emerytury będzie stopniowo zmniejszana. Wypłata czternastej emerytury jest częścią polityki społecznej rządu mającej na celu wsparcie emerytów i rencistów. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę, zgodnie z którą to świadczenie ma być wypłacane na stałe. Warto zauważyć, że mimo niższej kwoty w porównaniu z ubiegłym rokiem, czternasta emerytura nadal stanowi istotne wsparcie D D dla seniorów, szczególnie tych o najniższych dochodach. Świadczenie to jest wolne od potrąceń, takich jak zajęcia komornicze, i nie wlicza się do dochodu przy ubieganiu się o pomoc społeczną czy świadczenia uzupełniające. To ważna informacja dla osób znajdujących się w trudnej sytuacji finansowej. Wypłata czternastej emerytury we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a D D dla niektórych już pod koniec sierpnia, stanowi ważne wsparcie finansowe dla polskich emerytów i rencistów. Mimo niższej kwoty niż w roku poprzednim, automatyczna wypłata świadczenia bez konieczności składania wniosków oraz jego ochrona przed potrąceniami pokazują, że jest to istotny element polityki społecznej skierowanej do seniorów. ZUS oferuje dodatek w wysokości pięciuset pięćdziesięciu trzech złotych trzydziestu groszy miesięcznie. D dla kogo?
Zakład Ubezpieczeń Społecznych przyznaje specjalny dodatek finansowy dla sierot zupełnych w wysokości pięciuset pięćdziesięciu trzech złotych trzydziestu groszy miesięcznie. Świadczenie to jest dostępne dla osób pobierających rentę rodzinną, których oboje rodzice nie żyją lub matka nie żyje, a ojciec jest nieznany. Dodatek dla sierot zupełnych jest stałym świadczeniem, które podlega corocznej waloryzacji wraz z rentą rodzinną. Aby go otrzymać, należy złożyć odpowiedni wniosek do ZUS. Decyzja o przyznaniu dodatku powinna zostać wydana w ciągu trzydziestu dni od wyjaśnienia wszystkich niezbędnych okoliczności. Wymagane dokumenty. Wniosek E R R D o dodatek do renty rodzinnej dla sieroty zupełnej. Dokumenty potwierdzające daty zgonu rodziców. W przypadku nieznanego ojca, akt urodzenia potwierdzający brak danych ojca oraz dokument stwierdzający datę zgonu matki. Dodatek D dla sierot zupełnych stanowi istotne wsparcie finansowe D dla osób, które straciły oboje rodziców lub których ojciec jest nieznany. Świadczenie to może być wykorzystane na pokrycie podstawowych potrzeb życiowych, takich jak żywność, odzież czy wydatki związane z edukacją i zdrowiem. Warto podkreślić, że dodatek jest wypłacany każdej uprawnionej osobie, niezależnie od liczby sierot zupełnych uprawnionych do tej samej renty rodzinnej. Dodatek D dla sierot zupełnych w wysokości pięciuset pięćdziesięciu trzech złotych trzydziestu groszy miesięcznie jest ważnym elementem systemu wsparcia społecznego w Polsce. Osoby uprawnione powinny złożyć odpowiedni wniosek do ZUS, aby skorzystać z tego świadczenia. Warto pamiętać, że dodatek podlega corocznej waloryzacji, co zapewnia jego dostosowanie do zmieniających się warunków ekonomicznych. Kolejna waloryzacja emerytur w ZUS będzie dwa razy niższa niż w tym roku, co z trzynastą i czternastą emeryturą w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Rząd Polski ogłosił propozycję waloryzacji emerytur i rent na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Według planów świadczenia wzrosną o co najmniej sześć przecinek siedemdziesiąt osiem procent, co oznacza znacznie niższy wzrost w porównaniu z poprzednimi latami. Decyzja ta jest wynikiem prognozowanego spadku inflacji oraz konieczności ograniczenia wydatków budżetowych w związku z procedurą nadmiernego deficytu. Wskaźnik waloryzacji emerytur i rent w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wyniesie nie mniej niż sto sześć przecinek siedemdziesiąt osiem procent. Oznacza to, że minimalna emerytura wzrośnie z tysiąca siedmiuset osiemdziesięciu złotych dziewięćdziesięciu sześciu groszy do tysiąca dziewięciuset jeden złotych siedemdziesięciu jeden groszy brutto. Renta z tytułu częściowej niezdolności do pracy zostanie podniesiona do tysiąca czterystu dwudziestu sześciu złotych dwudziestu ośmiu groszy brutto. Renta socjalna wzrośnie do tysiąca dziewięciuset jeden złotych siedemdziesięciu jeden groszy brutto.
Prognozowany koszt waloryzacji świadczeń emerytalno-rentowych wyniesie około dwadzieścia osiem przecinek jeden miliardów złotych. Tegoroczna waloryzacja jest znacznie niższa w porównaniu z poprzednimi latami. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku emerytury wzrosły o dwanaście przecinek dwanaście procent, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku o rekordowe czternaście przecinek osiem procent. Niższy wskaźnik waloryzacji wynika z prognozowanego spadku inflacji oraz konieczności ograniczenia wydatków budżetowych w związku z objęciem Polski procedurą nadmiernego deficytu. Warto zauważyć, że podwyżka emerytur jest znacznie niższa niż prognozowany wzrost wynagrodzeń w gospodarce, który szacuje się na jedenaście do trzynastu procent. Istnieje niepewność co do wypłaty trzynastej i czternastej emerytury w dwa tysiące dwudziestym piątym roku mimo ich ustawowych gwarancji. Mało prawdopodobne jest podniesienie kwoty wolnej w P I T z trzydziestu tysięcy złotych do sześćdziesięciu tysięcy złotych, co mogłoby dodatkowo zwiększyć emerytury netto. Waloryzacja emerytur w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie skromniejsza niż w latach poprzednich, co jest wynikiem stabilizacji sytuacji ekonomicznej i konieczności ograniczenia wydatków budżetowych. Mimo to seniorzy mogą liczyć na wzrost świadczeń, choć nie tak znaczący jak w ostatnich latach. Sytuacja ta odzwierciedla szersze wyzwania ekonomiczne, przed którymi stoi Polska w najbliższym czasie. A teraz omówimy nowe informacje o rencie wdowiej. Minister pracy Agnieszka Dziemianowicz-Bąk ujawniła nowe informacje dotyczące projektu ustawy o rencie wdowiej. Projekt ma trafić pod obrady Sejmu jeszcze przed wakacyjną przerwą parlamentarną, co może znacząco przyspieszyć proces legislacyjny. Renta wdowia to nowe świadczenie, które ma zapewnić lepsze wsparcie finansowe dla wdów i wdowców. Obecnie osoby te muszą wybierać między własną emeryturą a rentą rodzinną po zmarłym małżonku. Nowa ustawa ma zmienić tę sytuację, oferując korzystniejsze rozwiązania finansowe. Projekt ustawy o rencie wdowiej jest inicjatywą obywatelską, która zyskała szerokie poparcie społeczne. Sejmowa Komisja Polityki Społecznej i Rodziny jednogłośnie poparła projekt pod koniec czerwca, co otworzyło drogę do dalszych prac legislacyjnych. Według informacji przekazanych przez minister Dziemianowicz-Bąk, marszałek Szymon Hołownia zapewnił, że projekt zostanie skierowany do drugiego czytania jeszcze przed przerwą wakacyjną. Ostatnie posiedzenie Sejmu przed wakacjami zaplanowano na dwudziestego trzeciego do dwudziestego szóstego lipca. Minister pracy wyraziła również przekonanie, że prezydent nie zawetuje tej ustawy, argumentując, że jest to projekt obywatelski, wspierający osoby starsze po stracie małżonka.
Choć dokładna data wejścia w życie nowych przepisów nie jest jeszcze znana, minister Dziemianowicz-Bąk ujawniła kluczową informację. Jeśli proces legislacyjny przebiegnie pomyślnie, renta wdowia może zacząć obowiązywać już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To znaczące przyspieszenie w porównaniu z wcześniejszymi przewidywaniami, które wskazywały na możliwość wprowadzenia świadczenia jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.